Witam wszystkich w pierwszym vlogu na kanale, z tej strony Benek, a nazywam się Przemek. Od jakiegoś czasu prowadzę stronkę na Facebooku, wstawiam fotki, krótkie filmy i postanowiłem nagrać vloga, spróbować vlogować. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy to się sprawdzi. Aktualnie jadę z obornikiem tutaj wywieźć. Ciągnik, jakim jadę, jest to Case Puma sto czterdzieści pięć, czyli sto czterdzieści pięć koni. Z tyłu mam zahaczony rozrzutnik Unia Tytan siedem T D Premium, pięć i pół tony ładowności. My dorobiliśmy nadstawki i tutaj zmieści się jakieś osiem ton, może i lepiej nawet. Wywożę obornik pod zboże jare, które będzie zasiane na wiosnę. Nie wiem, czy to będzie jęczmień albo mieszanka jara. Aktualnie jest tutaj poplon. I na ten poplon jeszcze tutaj dorzucam obornik w ilości około dwudziestu pięciu ton na hektar. Tak to się tu prezentuje. W rozrzutniku mamy adapter pionowy dwuwalcowy. Ładnie tutaj rozdrabnia obornik oraz szeroko rozrzuca.
Napęd yy, taśmy jest hydrauliczny. Ładną robotę robi ten rozrzutnik, to muszę przyznać. Przede wszystkim ten adapter dwuwalcowy, pionowy. Coś pięknego. Ten poplon oraz obornik zostanie zaorany na zimę. Tutaj założymy to. Jeżdżę z prędkością sześć do sześciu i pół kilometra na godzinę. Obroty silnika tysiąc siedemset. A wałek mam na pięćset czterdzieści eko, żeby nie utrzymywać tak wysokich obrotów silnika. Dlatego jeżdżę tutaj na wałku eko. Czy to w presie, czy w rozrzutniku, jak w tym wypadku. To jest to wałek eko. Niższe obroty silnika przekładają się oczywiście na niższe zużycie paliwa. Może troszeczkę ma ciężej, ale, ale daje radę. W końcu sto czterdzieści pięć koni. Plus jeszcze dodatkowa moc na wałku, więc jest ok.
Jak widać, obornik równomiernie rozrzucony, rozdrobniony. O to właśnie tutaj chodzi. Jeszcze wyjdę pokazać, jak się zestaw prezentuje. Case Puma sto czterdzieści pięć i z tyłu Unia Tytan siedem T D Premium. Nadstawki właśnie dorobione, deflektory mechaniczne, klapa tutaj przegrodowa, aby nie zblokować adapteru obornikiem czy to wapnem, gdy jest naładowany. Yy, adapter dwuwalcowy, pionowy, jak tutaj widać. Tak się prezentuje zestaw. I jedziemy dalej. Jedziemy dalej z tematem. Myślę, że to by było na tyle w tym vlogu, w tym pierwszym vlogu. Mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie. Może kolejnego nagram z skoszenia kukurydzy na ziarno. Coś opowiem o kukurydzy. No, także więc to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.